Jeżeli Ty chcesz budować dobry i trwały związek z kobietą, wygląd, ładna buźka, ładne 4 litery to jest kryterium wstępne, a tak naprawdę powinno być. A bardzo wielu mężczyzn oddaje tak naprawdę całą swoją niezależność, całą swoją życiową niezależność, wchodząc w związek z kobietą, która po prostu jest względnie ładna, względnie atrakcyjna, ma ładną buźkę, ładne 4 litery, jest całkiem dynamiczna w sferze łóżkowej i ci mężczyźni tracą już całkowicie głowę, kompletnie ignorując bardzo oczywiste czerwone flagi i naprawdę problematyczne cechy osobowości tej kobiety. Tak więc panowie, naprawdę pamiętajcie, że jeżeli chcecie stworzyć związek, trwałą relację, wygląd jest kryterium wstępnym, oczywiście istotnym, gdyż ta kobieta musi się Wam podobać, ale z biegiem czasu jest bardzo wiele kwestii, które są znacznie bardziej istotne w dłuższej perspektywie czasu. Przemyśl te słowa, a jeżeli chcesz, abym wsparł Ciebie kompleksowo w relacjach, napisz do mnie maila. Pozdrawiam.